Szczeliny w tej kierownicy zostały prawdopodobnie zaprojektowane w taki sposób, żeby przy każdym skręcie przycinały wam palec, a telewizor zwiększał prawdopodobieństwo wypadku. I ktoś napisał w komentarzu, że ta kierownica pochodzi z Volvo Tundra. Ale to nieprawda, to nie jest Volvo Tundra. Jest to Mazda M X osiemdziesiąt jeden Aria, która również została zaprojektowana przez Studio Bertone, a inspiracją do jej stworzenia było właśnie Volvo Tundra. Prócz tej genialnej kierownicy ma obrotowe fotele, tak żeby wam wygodniej było wsiadać i wysiadać, dokładnie jak w ciężarówce, to prawdopodobnie zostały zapożyczonego z najbliższego barbershopu, co nie oznacza, że mi się nie podobają. Światła klasycznie jak na Mazdę otwierane, te są ksenonowe. Jest niesamowicie przeszklona, co w latach osiemdziesiątych wyglądało niesamowicie futurystycznie. Dawało świetną widoczność i ugotowany mózg latem, ponieważ te ogromne okna się nie otwierają. Na tym zdjęciu dosyć lepiej widać, jest tu takie okieneczko i właśnie te dwa okieneczka z przodu się jedynie otwierają. Projektując ten samochód, starano się stworzyć go jak najbardziej opływowego, co widać po felgach, ale również po przedniej wycieraczce, której nie widać, bo jest schowana pod specjalną automatycznie otwieraną klapką w celu zmniejszenia oporu aerodynamicznego. Dla przykładu powiem wam, że najnowszy Mercedes E Q S jest rekordzistą. Jego współczynnik oporu powietrza wynosi zero przecinek dwadzieścia, natomiast tej Mazdy zero przecinek dwadzieścia dziewięć. Mazda Aria była również inspiracją do stworzenia Mazdy M X trzydzieści. Niestety nie zastosowali w niej tej genialnej kierownicy. To nie obserwuje, temu korba bokiem wylatuje.